Odczuć akcję filmu dosłownie na własnej skórze tylko w kinie pięć D. Zatopieni w wygodnym fotelu wcale nie jesteśmy bezpieczni. Tu ogień, deszcz i wiatr dosięga również widza. Kto wątpi, może sprawdzić, jak przeżyje podróż do wnętrza Ziemi. Seans dla pięciu zmysłów zafundował sobie dzisiaj Radosław Śledziński.
Tak rozpoczyna się prawdziwa podróż do wnętrza Ziemi. Z piorunami, wodą lejącą się na twarz, wiatrem rozwiewającym włosy i pnączami roślin pod nogami. A wszystko w kinowej sali.
Oprócz walorów trzy D wizualnych, ten trójwymiar bardzo ładnie widać u nas w kinie, oferujemy również pobudzanie wszystkich zmysłów.
Także poprzez ruszające się wraz z akcją fotele. W premierowym pokazie podróży do wnętrza Ziemi do trójwymiarowego obrazu dołączyły dodatkowe efekty. Od dziś w kinie można poczuć już nie tylko zapach czy krople padającego deszczu, ale i ciepło prawdziwego ognia. Jak zapewniają pracownicy kina, widzowie mogą czuć się jednak bezpiecznie. Ogień ma po prostu jeszcze bardziej działać na zmysły i robić ekstremalne wrażenia, które w pamięci widzów pozostaną na długo.
Widzowie naszego kina znajdują się wewnątrz, tak jakby, tak jakby razem z, z bohaterami filmów przeżywali dokładnie to samo na, na własnej skórze.
W kinie pięciowymiarowym obejrzeć i przede wszystkim przeżyć można głównie filmy przyrodnicze. Podróż do wnętrza Ziemi jest jednym z pierwszych filmów z nieco rozbudowaną fabułą. Ta nie jest jednak najważniejsza. Liczą się bowiem wrażenia. Takie kino przeznaczone jest więc dla ludzi o mocnych nerwach.
To chyba pierwszy film aktorski w pięć D, więc taki mały eksperyment. Krótki metraż, całkiem sympatycznie się ogląda. Myślę, że przede wszystkim dzieci będą zachwycone.
Rzeczywiście, dla dzieci takie efekty są szczególnie fascynujące, choć nie tylko one są ważne.
Można było naprawdę się przestraszyć czasami, a czasami były naprawdę fajne momenty, piękne, na przykład jak byli nad jeziorem i wtedy przepięknie było to pokazane.
Pięciowymiarowe filmy można oglądać w kinie w galerii Greenpoint przy Hetmańskiej. Bilet kosztuje od dziesięciu do dwudziestu złotych.